Cześć drodzy widzowie, witajcie na plantacji łubinu. Jak widzicie, łubin wąskolistny, odmiana Karo, siany 190 kg na hektar. Można powiedzieć, że pierwszy raz tą roślinę uprawiam w gospodarstwie. 1 marca była zasiana. Tutaj po żniwach w sumie nic nie było robione. Ja tylko tutaj poprzeczniaki gruberem przejechałem, a tak to tu mieliśmy normalnie przez zimę, ściernisko leżało. I na wiosnę było tu wsiane prosto w ściernisko po pszenżycie. Prosto był wsiany łubin. Jak widzicie, jeszcze tej słomy tutaj gdziekolwiek, gdzieniegdzie jest. Łubin odchwaszczany pendimetaliną i prosulfokarbem, czyli 2 litry Stompa i 2 litry boksera. No i tutaj na tej glebie akurat efekt jest fajny, tak? Bo jak widzicie, tych chwastów nie ma. Tutaj gdzieś coś tam nam wyszło, jakieś dwuliścienne. Ale ogólnie bardzo ładnie ten łubin wygląda, tak? Na tym polu. Tutaj jest też taka lepsza gleba, jak dla nas, czyli czwarta B. Czyli tu jest fajnie on wygląda, bo tam mam go zasianego na szóstce, gdzie jest taki piach, że po prostu widać ten piach normalnie. Jak chodzicie po polu, to widać, że to jest żółta po prostu gleba. Na tamtym polu musiałem poprawiać perz i zrobiłem to Fusilade Forte w dawce 1,7 litra, czyli ta górna dawka, żeby usunąć perz i jakiekolwiek tam jednoliścienne. A tu jak widzicie, ta poprawka jest niewymagana. Ta ziemia może się wydawać taka lekko żółta z racji tego, że tutaj ten bokser i Stomp, on miał taki kolor właśnie zielonkawy, żółtawy i właśnie można powiedzieć, że tutaj po tym bokserze została właśnie taka, nie wiem, no otoczka na tej ziemi. Tu gdzieś widzicie jednoliścienne. Mi zostało tego oprysku i po prostu przejadę kontrolnie, tak? Czyli pół pola, tam zostało mi niecałe 100 litrów. Przejadę sobie pół pola, tak robiąc tak zwaną poprawkę, czyli drugi zabieg herbicydowy na chwasty w łubinie, bo wtedy robiłem na dwuliścienne, teraz na jednoliścienne. Tutaj nie ma perzu na tym polu, więc to nie jest wymagane, nie jest potrzebne. Zabieg możemy po prostu wyeliminować. No ale czy to jest potrzebne, czy nie, zobaczymy w żniwa, bo na razie tych chwastów nie widać. Ja tak kontrolnie sobie wjadę Fusilade Forte. Tutaj jeszcze sobie po prostu umyję na tym polu opryskiwacz, tak? No i co? Widzicie ten łubin naprawdę bardzo fajny, siany 1 marca. Niektórzy tam mówili, że on wymarznie. No ale zobaczcie, jak on wygląda. On już ma dobre 10, a może i 15 centymetrów ma ten łubin, więc bardzo fajnie wygląda. Po siewie od razu był zastosowany ten bokser i Stomp. No i co? Ja tutaj w tym roku żadnych rekordów, żadnych mega, nie wiadomo jakich plonów tutaj nie oczekuję, ale po prostu chcę się nauczyć tej uprawy.
I robię takie, można powiedzieć, doświadczenia, tak? Tutaj było troszeczkę zasiane tego łubinu, tak można powiedzieć, w minimum till, czyli bez jakiejkolwiek jesiennej uprawy, tylko wjazd prosto talerzówką w nieuprawione ściernisko. Druga sprawa, że sobie pół pola na chwasty pryskam jednoliścienne, pół nie, żeby zobaczyć, jak to wyglądało. Jest w ogóle bez nawożenia ten łubin, czyli no nie ma w ogóle tutaj żadnego nawozu nie było dane. Jedynie tam było chyba dane 100 litrów RSM-u do oprysku, żeby to po prostu doglebowo się fajnie, można powiedzieć, przylepiło jako adiuwant taki. Tak jak już wspominałem, łubin wąskolistny karo, gdzieś tutaj są jakieś lasy, to żeby to, może nie lasy, ale jakieś takie po prostu drzewka, żeby to nam nie zjadły tego jakieś sarny czy inne, można powiedzieć, zwierzęta. Nie wiem, czy tu z sąsiadem rozmawiałem, to tak na koszty to około wychodzi 1 tona łubinu na koszty, tak, żeby to nam się zwróciło. Ja też tutaj no, jakieś tam dwa zabiegi herbicydowe na niektórych polach wykonuję, więc te koszty też rosną. Ale no tak jak mówię, chcę się nauczyć tej rośliny uprawiać. No i też nie patrzę jakoś tam bardzo w tym roku, żeby to mi się nie wiadomo jak spięło tego łubinu, po prostu zasialiśmy tam ponad 2 hektary dla siebie na jakieś tam poplony. I tak jakbym miał go kupić, no to wolę się po prostu uprawy nauczyć i hodować go, można powiedzieć, dla siebie na poplony, a kto wie, czy w przyszłości po prostu nie zajmiemy się może jakąś właśnie sprzedażą takiego łubinu. Jeżeli by to finalnie finansowo fajnie wychodziło, no to wtedy można by było o tym pomyśleć jak najbardziej. Natomiast no nie wiadomo, jeżeli uleci tutaj tona tego łubinu, no to z hektara, no to wiadomo, że dla siebie na poplony starczy i nie będzie nawet co sprzedać. Natomiast no jeżeli by uleciało coś więcej, no to jak najbardziej można takie nasiona na poplon sprzedać, tak? Sami zobaczcie, ja tam jakoś bardzo, mówię, się nie znam na tym, ale chwastów tu nie ma. Tutaj bardziej ten przejazd może, o. Tutaj zobaczcie, pszenżyto odbiło, bo to jest po pszenżycie ozimym. Tu widać, że coś po prostu przepuściło, no ale teraz przejechałem akurat ten przejazd na jednoliścienne, tym Fusilade Forte. Jestem ciekawy, jak to wyjdzie, jak to w ogóle plonuje. Dajcie znać w ogóle w komentarzu, jak u Was te łubiny plonują, czy tą jedną tonę, którą ja oczekuję, to jest dużo, czy mało, czy po prostu bez nawożenia uda się osiągnąć. Tutaj mamy czwartą B, no tam mamy obok szóstkę, więc też nie wiadomo, czego się spodziewać. Ale czy ta jedna tona to jest dużo, czy mało, czy naprawdę przy jakiejś takiej zastosowaniu fajnej ochrony herbicydowej, czy da się po prostu osiągnąć jakieś plony na poziomie 2 ton, jeżeli to nawożenie będzie adekwatne do tego, co jest na polu. Dajcie znać w komentarzu.